Cześć wszystkim, dzisiaj troszeczkę inny materiał, bo jak widzicie, mam już nowego skina ze starter packu. Już można właśnie ogarnąć sobie starter pack i w tym materiale powiem Ci, jak to wszystko wygląda, czy warto, no i powiem Ci wszystkie informacje na temat starter packu, także jeśli interesuje Cię ten skin, V-dolce czy inne rzeczy, to koniecznie obejrzyj ten materiał, bo naprawdę warto. Ty, drogi widzu, pamiętaj jeszcze, by koniecznie walnąć subika, łapeczkę w górę i wpisać kodzik SayKamstar do sklepu i na ten kodzik koniecznie kup nowy starter pack, bo naprawdę warto, jeśli by chcesz być totalnym szefem. I jeszcze sekundka dla naszego partnera, czyli firmy NoPing, czyli programu, który może zmniejszyć Ci ping. Jeśli masz problemy z pingiem, duży ping, zjedź sobie do opisu i sprawdź darmowy okres próbny na NoPing, a jeśli zdecydujesz się na zakup tego produktu, który jest bardzo, bardzo tani, to możesz również użyć mój kodzik i będziesz miał po prostu rabacik. Dobra, o co dokładnie chodzi? W Fortnite mamy nową zapowiedź, czyli nowy starter pack. Proszę bardzo, pakiet upadła światłość, no i w tym materiale pokażę Ci tego skina dokładnie, co pakiet zawiera, ile kosztuje i co zyskujesz i czy warto go kupić. Pierwsze co, pakiet jest już właśnie do sklepu i nagrywam o czwartej w nocy ten materiał, bo prosto o drugiej w nocy pojawił się ten pakiet, no i można sobie go zdobyć. Pakiet zawiera trzy rzeczy, czyli skina, czyli właśnie zawiera również takie ogromne skrzydła i zawiera taki właśnie oto kilof. Dodatkowo pakiet zawiera również sześćset V-dolce, V-dolców, które są dawane od razu na konto. Pierwsze co, pokażę Wam prosto, jak to wygląda teraz w grze, no a potem przejdziemy sobie do meczu. Skin wygląda właśnie w ten sposób, no i muszę przyznać, że naprawdę wygląda on mega spoko. Jest to właśnie coś w stylu Archanioła, no i po prostu jest to, jak widzicie, taka bardziej taka jakby streetwearowa wersja po prostu naszej Archaniołki, która kosztuje normalnie dwa tysiące. Skin nie ma żadnych styli, nic w tym, nic w tym stylu, ale wygląda naprawdę fajnie i ma nawet aureolkę, jak widzicie. Dodatkowo mamy do niego właśnie takie mega fajne skrzydełka, no i skrzydła są przepotężne, są one bardzo duże i nawet porównując je z innymi skrzydłami, jak widzicie, no to wypadają one po prostu mega, mega duże, no i są one chyba jednymi z największych skrzydeł w grze, jeśli faktycznie nie największymi, także te skrzydła od razu mogę powiedzieć, że mogą być troszkę risky do używania w grze, bo jak widzicie, inne skrzydła, nawet te największe, są takie dużo wygodniejsze, a tamte są po prostu ogromne, także skrzydła mogą troszkę przeszkadzać, aczkolwiek i tak wyglądają ładnie. No i tutaj trzecia rzecz, czyli nasz kilof, który dostajemy. Kilof, jak widzicie, jest mega, mega spoko, no i wygląda on właśnie w ten sposób. Kilofek jest taką troszkę maczetą, no i wygląda, że nie jest on jakiś mega duży, wygląda on w miarę naprawdę ładnie, no i naprawdę spoko, jest on trochę porównywalny do takiego tasaka, tylko po prostu jest on, jak widzicie, tutaj e, pojedynczy, także trzeba przyznać, że naprawdę fajnie to wygląda. Generalnie gdzie ten pakiet możemy zdobyć i gdzie to jest. Oczywiście to jest właśnie dzisiejszy sklep, także od razu możecie sobie zobaczyć, jest nowa tutaj emotka, ale generalnie sam pakiecik wystarczy, że zjedziecie na sam dół, także zjeżdżacie sobie, proszę bardzo, przez te wszystkie bambiki, wakacyjne rzeczy, no i na samym dole tutaj będziecie go mieli. Ja już go kupiłem, także ja go oczywiście nie mam, ale przed pakietem złotego dotyku, czyli Midaski, będziecie mieli po prostu ten pakiet i po kliknięciu w niego będziecie mogli go kupić. Co ciekawe, V-dolce są właśnie dawane od razu na konto.
Także jeśli na przykład chciałeś sobie właśnie uzupełnić fałdolczyki, zdobyć coś, no to nie ma totalnie żadnego problemu, no bo tak jak mówię, od razu je dostajesz. Także ja już sobie kupiłem, no i oczywiście znajdujesz się go tutaj na samym dole i pakiet kosztuje szesnaście złotych, także nie jest on jakiś drogi, warto go sobie kupić i ten pakiet będzie naprawdę, naprawdę długo. Ten pakiet warto właśnie dodać o tym, że po prostu ma to wszystko i jest to dawane od razu, także nie musisz robić żadnych misji ani nic w nic w tym stylu i pakiet jest unikalny. Co to oznacza, że prawdopodobnie ten pakiet już nigdy nie pojawi się w Fortnite do kupienia, a jest on po prostu mega opłacalny i te rzeczy mogą się kiedyś pojawić jeszcze w Forcie, ale w sklepie, także jeśli ten skin pojawi się w sklepie, będzie on kosztował tysiąc dwieście V-dolców, bo jest to rzadki rodzaj, aczkolwiek raczej takie rzeczy się nie pojawiają, więc warto sobie kupić. Generalnie V-dolce kosztują trzydzieści dwa złote tysiąc, więc jeśli ktoś właśnie na przykład chciałby sobie nabyć pakiet dla samych V-dolców, to tak, ja rekomenduję osobiście, dlatego że i tak wyjdzie Wam moim zdaniem opłacalny deal, także warto sobie go kupić, no bo jest to chyba najopłacalniejsza rzecz w Fortnite, albo jedna z najopłacalniejszych, jak oczywiście jest. Teraz pokażę Wam tego skina w grze, prosto jak on wygląda, zagramy sobie właśnie kawałek meczu i zobaczymy, jak on właśnie wypada, żebyście też zobaczyli, czy tutaj część na przykład rzeczy nie przeszkadza, czy właśnie one przeszkadzają. No i pierwsze co <laughs> oczywiście rzuca mi się w oczy, czyli przeogromne skrzydła. Tutaj już od razu właśnie mogę powiedzieć, no że raczej z tymi skrzydłami nie da się na poważnie grać. E, może być to ciężkie w przygraniu w aren, chociaż tak naprawdę jak widzicie nawet tego może aż tak nie widać. Jest chyba, o, całkiem właśnie fajnie zrobione, że jak widzicie skrzydła wam się nie wcinają w kadr, także to jest właśnie dosyć ciekawe. No i teraz sobie polecimy właśnie, walniemy sobie jakiś tutaj meczyk, e, zagramy sobie polecę na jakąś, nie wiem, z pierwszą i o, może na potnę polecimy. No i zobaczymy po prostu, jak ten skin zachowuje się w grze. Tutaj muszę przyznać, że naprawdę fajnie to wygląda, kill też jest spoko. No i na razie wrażenia mega pozytywne, także generalnie odnośnie pakietu warto kupić i też wo-, dodam od razu, że ten pakiet będzie długo w Fortnite. Ten tu pakiet będzie długo, bo jest to starter pack, a starter packi są po prostu zawsze cały sezon i nawet tam troszeczkę dłużej właśnie, nawet po tak naprawdę końcu tego sezonu. Ostatni starter pack był chyba do wczoraj albo przedwczoraj dostępny, także generalnie ten starter pack będzie cały ten sezon prawdopodobnie dostępny i możesz sobie go kupić PayPalem, PaySafeCardem, Blikiem, wszystkim. Nie ma tutaj żadnych jakby tak jakby e, na przykład właśnie ograniczeń, jak w przypadku ekipy. Jak widzicie, tutaj sobie skinek fajnie wygląda. Jestem o tyle zadziwiony, że te skrzydła mogą faktycznie aż tak może nie przeszkadzać, no bo tutaj one troszkę mogą w kadr nie wchodzić podczas strzelania. Tutaj w ogóle taka ciekawostka, jak ktoś właśnie nie wie, jest teraz właśnie mega motyw z kostką. Kostka przeturlała się właśnie z żywopłotów, no a tutaj właśnie potnę i <laughs> walczy, nie wiem, walczy, wysyła energię z tego Kevina, no jest to coś niesamowitego, ale o tym może nie w dzisiejszym odcinku, no bo dzisiaj odnośnie skina. Dobra, ja sobie ląduję, zgarniamy broń i idziemy się w kogoś wbić. No jak widzicie, skin wygląda naprawdę spoko i generalnie sam skin tak e, sam w sobie muszę przyznać, że będzie mega, mega spoko do grania nawet turniejów czy coś, bo jest on dosyć mały, jest to właśnie wersja kobieca, bez jakichś tutaj zbyt dużych dodatków, więc naprawdę spoko. Kilof teraz, tak jak patrzę, też jest mega wygodny, no i na pewno będzie się nim fajnie przejmowało ściany. Jest on, jak widzicie, taką maczetą, trzymamy ją jakby no w jednym ręku, je, jednakowoż chyba jak uderzamy, tak, to trzymamy w dwóch, także podczas właśnie biegania mamy jedną rękę tylko zajętą, dosyć fajnie to wygląda, no a potem jak wyciągamy, no to po prostu jeszcze mamy drugą rękę, także spoko to wygląda, naprawdę muszę przyznać, że super. O, jeszcze mam potkę, fajnie sobie użyjemy to od razu. Ja już idę się w kogoś wbijać, żebyśmy też nie siedzieli tutaj za długo, myślę tak do ośmiu do dziesięciu minut max sobie posiedzimy. Dobra, lecimy. Zobaczymy jeszcze właśnie jak będzie podczas strzelania, bo tego jestem mega ciekaw. Czy w przypadku walki będzie to jakoś przeszkadzać, czy nie. Co o, weźmy w ogóle rampę, ustawmy, czy tutaj będzie nam coś przeszkadzać. Ty, nie, faktycznie, skrzydła są, lol, są mega fajnie zrobione. Patrzcie, w ogóle jeśli celujemy, aha, to one się chyba jakby składają troszeczkę, no. Patrzcie, jak no, coś w tym stylu, patrzcie, skrzydła są troszeczkę takie bardziej złożone. Fajnie, coś w tym stylu właśnie chyba, albo to tak po prostu wygląda. Fajnie to jest zrobione, że nam nie przeszkadza. O, patrzcie, jak mamy przeciwnika, ty, totalnie tych skrzydeł nie widać, to już mogę przyznać. Także jeśli się obawiacie o te skrzydła, to chyba jednak nie ma o co. Ja no, na początku odcinka właśnie sam przyznałem, że te skrzydła mogą być mega duże, aczkolwiek nie widziałem, żeby Epic Games robiło coś w tym stylu, żeby właśnie te skrzydła na przykład z tego kadru wyciąć. Wygląda to mega spoko. No i w sumie coś takiego mogło być, być też o gościu stosowane przy skinach, które mają dosyć dużą głowę. Wygląda to mega spoko. No i na razie mega plus. Generalnie nie wiem, czy ten pakiet startowy nie jest jednym z najlepszych pakietów. I tam chyba mamy gościa z naszymi skrzydłami. Też ding, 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 ding leży. Ray Orange, dobra. Rzadki pomarańcz leży. Idziemy sobie kolejny dechać. Także nie wiem, czy nie jest to chyba najlepszy pakiecik, widzę. Chyba najlepszy pakiecik faktycznie. O, tu kogoś zabił. A, tu jest ziomek, ziomek. Ja bym chciał jeszcze ścianę ci przejąć. Czy dasz mi taką możliwość, żeby ci przejąć tutaj ścianeczkę? Ziomek, no nie bądź taki, bo ja tutaj pod odcinek potrzebuję moim kochanym widzom pokazać. W ogóle fajnie, jakbyście napisali, czy będziecie kupować ten pakiet i kiedy oglądać ten odcinek, czy przed szkołą, na przykład przed pracą, czy może już po. Możecie dać znać. O, jest. On mi chyba przez ścianę trafił. Dobra, nie mam maców, jest lipa. Dobra, ziomek. Robię ci teraz. Chodź tu. Nie no, lipa jest z macami, dobra. Chyba nie pokażę tego przejmowania ścianki, ale to chociaż sobie go zabijemy. Mam nadzieję. Ziomek. Wejdziesz tu? Jest, dostał. Ale ja też, ja mocniej dostałem. Zero matu to. O kurczę. No i niestety, porobił mnie ten ziomeczek, no ale dobra. <laughs> Dobra, gości, porobię się. Ja sobie wracam do lobby. No i generalnie podsumowując, dużo może nie pokazałem jakoś, ale też nie chodzi o to, żeby ten gameplay jakoś ciągnąć, wygrywać, żeby ten materiał miał dwadzieścia minut, tylko chodzi, żeby pokazać wam tego skina. W skrócie podsumowując, skin jest już dostępny w sklepie, macie go na końcu.
Kosztuje szesnaście złotych, czy go polecam? Szczerze, tak, te skrzydła generalnie, tak jak mówię, byłem mega źle nastawiony, ale wygląda to, że są naprawdę super, skin sam w sobie naprawdę ładny, nawet jeśli wam się może jakoś mega nie podoba, dla samych V-dolców, dla samych kilofa, dla samego plecaka, no warto to kupić, bo jest to szesnaście złotych. Kilof mogę polecić, właśnie wygląda spoko, nie są jakiś duży, nawet jak porównamy, porównamy z innymi, jak widzicie, także warto sobie, myślę, zastanowić się nad tym zakupem, macie cały sezon na zakup, warto go kupić, żebyście potem nie żałowali. Ja wam bardzo dziękuję, dajcie znać, czy takie luźniejsze odcinki pogadankowe wam się też podobają, a już się żegnam, to było na tyle, kodzik SayKamstar, socjale w opisie, trzymajcie się, następnego, yo!